Kurczę, parę centymetrów bliżej i dostałbym prosto w głowę.
Patrzcie, zrzucił wiadomość. Czerwony baron znowu uderzy. Wyjedźcie stąd albo spotka was nieuniknione.
Jeśli jest coś, czemu nie potrafię sprostać, to właśnie nieuniknionemu.
Patrzcie!
Zginie! To mu się nie uda!
Co się stało?
Nie słyszałam huku.
Chodźmy zobaczyć.
To niemożliwe. Rozpłynął się w powietrzu.
Zaczynam sądzić, że to tylko nasza wyobraźnia.
Dafne ma rację, to wytwór naszej wyobraźni. Wracajmy do domu, zanim chora wyobraźnia znów nam spłata jakiegoś figla.
Tak, to tak.
Nie! Guz na głowie kudłatego to nie przywidzenie.
Jaki guz?
Tak, a jaki guz?
Przestań, Scooby. Chyba nie macie zamiaru z kudłatym stchórzyć.
I owszem, mamy, jesteśmy cykorami, prawda, Scooby?
E, tak.
Tak.
Jesteście ostatnią nadzieją pana Sawyera. Wszystko w twoich rękach, Kędzior. Jedynie ty możesz uratować jego honor, kapitanie.
Słyszeliście to? He, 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 he. Ona mówi o mnie!
To fakt! O tobie, ważniaku.
Mam na myśli waszą trójkę. Ale to Kędzior jest pilotem i to on jutro poleci.
A, serio? <laughs> Ja polecę?
Velma ma rację. Wszyscy musicie zostać. Do głównej drogi jest dziewięć kilometrów, a Czerwony Baron ukrywa się wśród tych upiornych farm.
Fred, wiem, co chcesz powiedzieć i wolałbym, żebyś tego nie mówił.
Co on powie?
Że będziemy bezpieczniejsi w tym koszmarnym hangarze niż na jakiejś drodze wśród pól.
Tak, drzwi da się zaryglować, a kto wie, co może stać się na zewnątrz.
Właściwie, no to co robimy?
Mógłbym to się...
Decyzja podjęta.
Jaka?
Zostajemy.
Razem raźniej!